Siemaneczko, Karol z tej strony, dawno mnie nie było, więc lecimy z kolejnym materiałem na dzień dzisiejszy. Pogadamy sobie dzisiaj trochę o kryzysach, o e, tym, jak sobie radzić w trudniejszych momentach w życiu, po co te momenty w moim odczuciu, e, co też e, mi takie momenty uczyniły, gdzie też mnie zaprowadziły, czy mnie wzmocniły, czy nie. Także zostań do końca i lecimy. Zobacz, nas żyje w udawanym świecie, nie ukrywajmy, Instagram jest udawany, e, Facebook, to co wrzucasz i tak dalej. Żyjesz gdzieś w jakimś wirtualnym świecie wyimaginowanym i tak dalej. Podziwiasz tych celebrytów, którzy osiągają super sukcesy, którzy jeżdżą Lambo, którzy codziennie opalają się na plażach na Dominikanie czy na Malediwach. No i ty też chcesz taki być, oczywiście. Ale musisz zobaczyć jedną rzecz, że to, co ty widzisz u nich, to, co ty widzisz u ludzi, których gdzieś obserwujesz i tak dalej, to jest tylko i wyłącznie marketing. Stary, gdybym ja ci powiedział, e, że te osoby tak samo jak ty przeszły przez trudniejsze chwile, też miały gdzieś swoje e, cięższe rzeczy. Zobacz na upadki wielkich gwiazd, Amy Winehouse, e, zobacz na upadki wielkich e, gwiazd Hollywood, Robin Williams, jeżeli chodzi o tego komika, tutaj kom-, e, aktora komediowego, który no nie, nie pokazywał żadnych oznak depresji, nie pokazywał w żaden sposób, e, że coś jest nie tak z jego zdrowiem, a jednak to doprowadziło do tego, nie? E, że, że jednak podjął się jakieś tam próby samobójcze, że miał jakieś trudności ze sobą, więc musisz zrozumieć jedną rzecz, że ludzie, którzy gdzieś ci przekazują pewne rzeczy, które widzisz, to oni chcą, żebyś tak po prostu widział ich świat. Po prostu to są pewne też schematy psychologiczne, marketingowe i tak dalej potrzebne do tego, żebyś ty funkcjonował tak, jak, jak oni sobie po prostu tego to wyobrazili, tak jak oni sobie to życzą, nie? Także też zobacz taką jedną rzecz, że no dzisiaj rządzi świat pięknych zdjęć na Instagramie, pięknych filmików z cudnych miast, ale pod tą otoczką jest jednak ból, cierpienie, depresja, wiele chorób, wiele gdzieś załamań psychicznych, traum i tak dalej. I każdy to z nas ma. Jak zobaczysz, że sobie tak szczerze na tych ludzi, których gdzieś podziwiasz, to jest takie zdanie, że nigdy nie próbuj, nie, nie próbuj poznać swojego super idola, ponieważ pod tym płaszczykiem tego sukcesu zobaczysz normalną osobę, zobaczysz gościa, który jest taki sam jak ty, tylko po prostu wykonał większą ilość pracy, miał szczęście, albo też wykorzystał swoje kompetencje, miał swoją wizję i ją gdzieś zbudował i dlatego jest w tym miejscu, gdzie on teraz jest. Dlatego zobacz sobie taką też rzecz, jak to wszystko funkcjonuje, jeżeli chodzi o ból i cierpienie. Według mnie w najgorszych sytuacjach i tak dalej poznajesz najbardziej siebie. W momentach krytycznych, kiedy ci coś nie idzie, w momentach krytycznych, kiedy tracisz panowanie pod nogami, kiedy tracisz już entuzjazm, kiedy czujesz, że się wypalasz, kiedy czujesz, że już dalej iść nie możesz, tak naprawdę wtedy poznajesz siebie. Dochodzisz do tego głębszego ja, do tego głębszego e, ciebie, który ma faktycznie potrzeby, który ma wartości. Zobacz, jeżeli wartości są jasne, to decyzje są proste. Za każdym razem, kiedy wahałeś się podjąć jakąś decyzję, ale miałeś określone wartości, to jednak wiedziałeś, co chcesz zrobić, nie?
Zobacz też taką rzecz, w tym momencie, jeżeli przechodzisz jakiś kryzys, to to jest jakiś etap życia, nie? W pewnym momencie zdasz sobie sprawę, że popatrzysz na twoje życie za rok, za dwa, że ten kryzys był ci potrzebny. Pamiętam e, sytuację, e, jak gdzieś też miałem e, różne kryzysy, bo wiesz, co widzisz, to jest zbudowanie mnie na przestrzeni lat, ale gdzieś kryzys finansowy, kryzys w relacji, kryzys, kryzys, że coś mi nie szło, kryzys w biznesie i tak dalej. I zawsze ja starałem się patrzeć pozytywnie, wszystko będzie dobrze, gdzieś będzie ten entuzjazm, gdzieś trzeba to przejść, trzeba to przepracować. To jest po to, żeby nas wzmocniło. Ja lubię te słowa Davida Gogginsa, które on często mówi, czyli że dajemy rady. W momencie, kiedy jest ciężko, to nasza głowa najbardziej trzęsie portkami, no z tego względu, że mamy słaby mindset. Jego wypracujesz na przestrzeni lat, ale nie robiąc rzeczy łatwe. Nie robiąc rzeczy przyjemne, które lubisz, które są wygodne i tak dalej, tylko po prostu, które cię zmuszają gdzieś do wyjścia z tej swojej, nie lubię tego słowa strefy komfortu, bo to jest takie coachingowe, natomiast lubię to powiedzenie, że gdzieś testują ciebie i sprawdzają, jak dużo jesteś w stanie jeszcze znieść, nie? Ile jest w stanie znieść twoja osoba, ile jeszcze w stanie jesteś e, bólu i cierpienia na siebie nałożyć, żeby to cię wzmocniło i żebyś mógł pójść dalej. To sama zasada jest na zasadzie progresji treningowej. Kiedy jesteś na treningu, zawsze chcesz progresować, dokładasz tego ciężaru, ekspozycja, wystawianie się na kolejne rzeczy i tak dalej. Czyli siedząc, idąc dalej, bez sensu jest tak naprawdę się zamartwiać z tego, że ty cierpisz i tak dalej. Z reguły na to, że każdy ma ten etap przy sobie i zastanów się w tym momencie, jaką korzyść możesz wynieść z tego, że ty cierpisz. Co jest na rzeczy, co jest pozytywnego w tym, że w tym momencie ci nie idzie. Może to jest to, że bardziej poznałeś siebie. Może to jest to, że bardziej doceniłeś swoje sukcesy. Może to jest to, że bardziej stałeś się świadomą osobą samego siebie, tego, co chcesz w życiu, przewartościowałeś swoje życie. Ja właśnie dzięki kryzysom, przez na przykład złamanie nogi, przez... Zobacz taką jedną rzecz. Miałem sytuację, lot do ciepłego, pięknego kraju, gdzie już wszystko na mnie czekało, bilet już był kupiony i tak dalej, ale gdzieś tam po drugiej stronie był konflikt związany z tym, że muszę zaliczyć jakiś egzamin. No i intencje były w dwie strony, bank, złamałem nogę. Koniec wyjazdu. Na sześć tygodni odcięty od życia, od imprez, dla osoby imprezowej, dla osoby, która gdzieś tam stara się wyrażać siebie i, i lubi naprawdę night game, to była ciężka rzecz. Natomiast jeżeli ty no, dostajesz nagle taki cios w brzuch, to jedyne, co możesz zrobić, to się wzmocnić, potraktować jako Spartana, jako że dasz radę, jako to jest chwilowe, to jest po to, żeby uspokoić się w tym momencie. I to też mi dało pewien spokój życiowy, to też mi dało pewien dystans do życia, pewne zasady, które gdzieś zaimplementowałem. Patrz na swoje życie przez pryzmat rozłożonych palców, na swoje wszystkie projekty. Ja wiem, że coache będą ci mówić sto procent albo nic, ciśnij i tak dalej. To też jest ważne, ale słuchaj siebie. Słuchaj swoje ciało, jak funkcjonuje, słuchaj to, jak e, podchodzisz, jak twój organizm reaguje, ponieważ nasz organizm jest najlepszym e, lustrem naszych emocji, nie? Czyli w tym momencie, jeżeli czujesz jakiś konflikt, jakieś bóle, nerwobóle i tak dalej w tym, co robisz, to nie jest ten twój kierunek. To być może musisz go zmienić, musisz e, zacząć gdzieś patrzeć z innej perspektywy, zobaczyć siebie z trzeciej osoby, może też spojrzeć e, na znajomych, których się otaczasz, bo środowisko ma duże znaczenie, no nie będę mówił, no jeżeli jesteś wśród ludzi, którzy zarabiają dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści tysięcy miesięcznie, to też będziesz tyle zarabiał, a jeżeli jesteś w środowisku ludzi, którzy po prostu są zadowoleni z tego, co mają i, i nie chcą nic więcej, to też będziesz tak myślał, więc dobrze, że dołączyłeś na ten kanał, dołącz do High Pick Up Performance, to też jest społeczność, którą buduję, też ludzie świadomi, którzy też chcą realizować swoje cele, nie tylko z kobietami, bo ja tu też dużo mówię o kobietach, ale też gdzieś w swoim życiu chcą budować ten lifestyle ciekawy swojego życia, ten lifestyle swoich e, wartości, żeby żyć tak, jak po prostu nam się to podoba, mieć pieniądze, zwiedzać fajne, ciekawe miejsca, poznawać kobiety e, i, i przede wszystkim doświadczać tego życia. Natomiast ja to się trochę rozwodzę, zaakceptuj to, jak jest teraz. Nie spróbuj tego na siłę gdzieś się, można powiedzieć, studzić. Niech te emocje